Następną metodą na poprawę kolorów na zdjęciu jest zastosowanie warstwy dopasowania Balans kolorów. Jak widzicie, na tym zdjęciu są bardzo apetyczne frytki, jednak one mają przebarwienie czerwone, które zaraz zlikwiduję, wykorzystując wcześniej wspomnianą warstwę dopasowania Balans kolorów. Wybieram zatem to polecenie. Barwy mogę zmieniać osobno dla tonów średnich, cieni i świateł. Zacznę jednak od tonów średnich. Jeżeli przesunę pierwszy suwak w lewo, to zdjęcie stanie się bardziej niebieskie. Jeżeli w prawo, to bardziej czerwone. Tak jak to jest tutaj napisane. Ten drugi w lewo będzie bardziej czerwony, w prawo bardziej zielony. Chcę usunąć kolor czerwony, więc przesuwam pierwszy suwak w lewo. Drugi suwak zostawię na razie tak jak jest, a trzeci przesunę w lewo, żeby frytki stały się bardziej żółte. Następnie przechodzę do edycji cieni. To również zdejmę trochę czerwonego koloru. Środkowy niech zostanie bez zmian, a tym ostatnim dodam żółtego. Na koniec edytuję światła. Tym razem pierwszy suwak przesunę w prawo w kierunku koloru czerwonego. Drugi też mogę trochę w prawo przesunąć, a trzecim dodam złocistego koloru wszystkim frytkom. Tak powinno być dobrze. Oczywiście w każdej chwili można jeszcze to zmienić. Tak wyglądało zdjęcie przed zmianą kolorów, a tak po. Teraz chyba wyglądają bardziej apetycznie.